Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Pucek, a w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam odcinek z Overwatcha, część pierwsza. Ja sobie demko pobrałem, zobaczymy, co dzisiaj nasze haksy przygotowały. W ostatnich moich deathmatchach, makingach grałem, haksu jest coraz więcej, moja cierpliwość też już końca się zbiera. Postanowiłem sam coś w końcu zrobić z tym, nagrać, połapać ich, zobaczyć co, co pokażą nam dzisiejsze haksy. Ale naszego pana podejrzanego. Jest to rozgrzewkę, rozgrzewkę może przewiniemy chwilę. Bo szkoda troszkę czasu. I się już na samej rozgrzewce został rozapportowany. Ciekawe <laughs> bardzo. U, za mocno przewinąłem troszkę. A nie, jeszcze rozgrzewkę jeszcze zrobię. Dobra, zaczynamy. What? Y Czy widzicie to co ja? On stoi na spawni i na razie nie chodzi. Spinbota czy odpalił? I'm? Kręci się wokół ty. Na spawnie. Widzicie to? <laughs> Nasz pan podejrzany chyba źle skonfigurował haksy, zobaczcie. Albo se jaja robi. Nie, to było całkiem naprawdę dziwne. Zobaczmy, zobaczmy. Nasz pan podejrzany stał w miejscu. O, nagle ruszył się. Zobaczcie. Jakiego celownik dziwnie chodzi. Jak on, myszko, co on robi? On chyba prędkość kursera zmienił taką straszną wielką, że nie idzie ogarnąć. Zobaczmy, on... Jak on celuje myszką.
No, to jest naprawdę coś dziwnego w tym odcinku. Zobacz, na shifcie jest ok, jak idzie. On nie umie nacelować. Strzelać. Zobaczymy, co pan nasz pan ze scoutem pokaże dzisiaj. Chcieli się busnąć, ale coś nie wyszło. Sporo jest czasu zmarnowanego. Biegnie longa przebieg. Jest kolega po lewej stronie, nie widział go. Czy usłyszy? Tak. Zanurzył jego. Czy nie? E, ten gość nie ma, bo Haksa nic nie ma. On tylko jego ten celownik, pewnie movement myszy w ustawieniach zmieni na większą. No zobaczymy, no. Jeszcze demko trwa. No to jego takie... No, słyszał gościa na szorcie. Nic z tym nie zrobił. Aż podejrzewam, dziwny jest, no dziwny. Tak tą myszką celuje. Co on kompletnie robi? Zobaczcie. Czuję się, jakbym powiedział, był na meczu Silverów jeden. Dziwne. Naprawdę, albo to osoba spada z rangi specjalnie grifuje, tak grając, ale czuję się naprawdę, oglądając to strasznie dziwnie. Przywinmy do jakiejś akcji troszkę. O, jest tu kolega. Zobaczymy, co on zrobi. Patrz, nie powie, nie zobaczył pleców, nie przykrył, nie spojrzał. To jest totalny streamer moim zdaniem. Biega, strzela i ci chce. Gość został na samym początku zraportowany. To dziwne dla mnie, bardzo dziwne.
Nie sprawdza miejscówek ani nic, zobaczymy w spowolnionym tempie. Ja nie zginął kolega, niestety. A, momentu nie ma ani nic. Naprawdę bardzo dziwnie to wygląda ten meczyk. Widzimy, na turyści przegrywają zero sześć. Nie, to totalny Stever, panowie. Chyba na lampę spróbuję wskoczyć, ale mu coś nie wychodzi. Jeszcze utracił H P. Eee, to jest dziwne strasznie, co on robi. Zobaczcie. On nic nie gra, nic. Gryfuje. Zraportuję go oczywiście za griefing, to jest oczywiste. On nic nie pomaga swoim graczom, zespołu nic. Bawi się, wskoczyć chce. No i w końcu zginął. Ja o to mu nawet chodziło, pewnie. No już pewnie ma, ma wyjebane, proszę, brzydko mówiąc. Widzisz, już przegrywają takim wynikiem i próbują nadrobić strat. No jak wiemy sami, nie takie comebacki były C S G O. Siedzi sobie w smoku. Dostaje jeszcze. Nie! Tu mam co go zaraportować, to mogę za sam griefing tylko i wyłącznie. Tak, i to podchodzimy do podsumowania. Duża szkodliwość wspomagania celników. Sądzę, że nic nie było, no, po jego ruchach. Czekaj, wyłączę. Wspomaganie mogę zaznaczyć. Skoro mnie pomaga widzenia, sądzę, że było tak widać. Innym też wspomagania też nie było. Griefing oczywisty, bo nic nie pomagał swoim zespołowi i teammate'owi. Próbował skoczyć, bawił się, tylko totalnie ginął. To jeśli werdykt, nic więcej nie powiem na temat. Grifował, nic więcej, nie pomagał mi swoim teammate'om, nic. Chciałem drugi demko pobrać, ale niestety patrzę, o jest, akurat się pobrało. Zrobimy dzisiaj dwa Overwatchy na jednym odcinku. Zobaczymy, czy na drugim się trafi może coś konkretniejszego. Mam nadzieję. Chciałbym jakiegoś chciałem bolcika złapać, czy coś w tym stylu. Bolhaka. Oceniłby go z chęcią, zraportował. Zawsze kosztują haksa mniej. Każdy wie, przecież wiem, że nie nienawidzi haksów w czasie meczu. Dobra, demeczko pobiera, się już ładuje. Czas ładowania. Zobaczymy, co na dzisiaj pan podejrzany przedstawi. Za co go zraportowali nasi gracze.
O, jest i cash. I nasz pan podejrzany. Wynik dziesięć do siedmiu. Widzimy, te antyterroryści przegrywają. Pan z Digla gra. A, już zginął na samym starcie. Szybka rozgrzewka. I szybki meczyk. Jak tak panowie antyterroryści grają, to się nie dziwię, że ten mecz szybko się kończy.
Smoke. Fire in the hole. Flashbang.
Dostał pewnie info, że są już w bombsite B. Wszyscy dosłownie pod wentylacją. Całkiem normalny wystrzał. A, tam kolega stoi, nawet nie ma zamiaru się ruszyć, pan podejrzany. Czyżby coś uruchamia, jakieś haksy? Stoi, stoi dalej. Cierpliwie czeka. Pewnie dostał telefonik i sobie poszedł. Albo odszedł od komputera, jak to większość graczy robi podczas makingów. Moim zdaniem to zaczynając matchmaking powinno mieć chwilę czasu. O, ruszył się. Strzał normalny. Ten też również normalny. W wolnym tempie włączę, teraz zobaczymy. Nie wiem, co on teraz zrobił. Miał taką sytuację do wykorzystania. Ją totalnie zmarnował, no jak widzimy. Przerwa taktyczna, to nie jest po stronie terrorystów.
Hold this position. Stay here. Yes.
Czy widzieliście to? Czy widzieliście to samo co ja? Pan rekin miał aimbota, zobaczcie. Zobaczcie, jak on się kręcił. Czy wy to widzieliście? Nasz pan podejrzany został raportowany, a po drugiej stronie pan teammateów terrorystach jest aimbot. Ten sobie żartuje. Co ten pan podejrzany robi? Zobaczcie, widzieliście to? Jak on się kręci dziwnie?
Czyżby pan podejrzany znowu coś odpalił? Teraz on, kolejny?
Laying down smoke. Let's go, people.
Dziwnie się kręci strasznie. Zobaczcie, zobaczcie. Nie, to jest aimbot. Kole gość się odpalił. Pan podejrzany. Widział, że przeciwna drużyna haksuje, to i on się odpali, że nie przegrać. Zobaczcie, jak kamera chodzi, ruszy myszki. To jest niemożliwe, jak klatkuje obraz.
Throwing smoke.
W spowolnionym tempie to działa już normalnie, ale to też nie do końca nawet.
Deploying flashbang.
Nie, no to są jaja normalnie. Normalnie, żebym wykrakał o aimocie. Nie, no ten kolega dostanie na pewno za aimbota. Zobaczcie, jakie strzały. O, stanął normalnie? Jest ok wszystko. O, już obraz się kręci. Ile skonfigurowany aimbot, no, no to widać perfidnie. Co on robi. No, widzicie to? Same bańki, zobaczcie. I dostał sam pan podejrzany na koniec. O, autokampę kupił. Zobaczymy, jak poskanuje nasz pan podejrzany. No widzę, że pan rekin też ma coś odpalone, jak się kręci strasznie. O, wzajemnie koledzy się podpalali. Z tego co widzimy. Haksy na haksy. <laughs> Śmieszny, śmieszny Overwatch część pierwsza, naprawdę. Haksy nad haksami.
Throwing fire.
Mnie aż oczy bolą tego obrazu, jak tak się kręci strasznie to. No same bańki oczywiście pan podejrzany wali z aimbotem. Rekin widzimy też skanuje ładnie z autokampy w przeciwnej drużynie. Też odpalony. A pan podejrzany ile ma kili? No piętnaście, nie ma dużo. Podpalił się pod koniec, nie szło mu, to się w końcu odpalił.
Throwing a grenade.
Eee, to jest normalnie chore. O. Emu został jeszcze walczył. Próbuje. No niestety, nie udało mu się nic z tym zwalczyć. Nie, no to oczywiste. Będę raportował go. Duża szkodliwość wspomagania celownika, owszem. Duża szkodliwość wspomagania pola widzenia. Czy te pole widzenia, no tak nie było widać, że tym celownikiem tak latał, ale no, aimbota miał w stu procentach, no. Duża szkodliwość zewnętrznych wspomagań miał. Czy Gryffindor? Gryffindor nie widziałem, no, u niego. No, duża szkodliwość wspomagania pola widzenia. Nie widziałem, żeby miał. No, ale z tym aimbotem przesadził, no, nasz kolega. No to prześlij werdykt. No, werdykt zastosuję. Sądzę jeszcze dzisiaj jeszcze nasz pan podejrzany wyrwie waka tak zwanego. No wam dziękuję wszystkim za obejrzenie na pierwszego części Overwatcha. Zapraszam wszystkich do subskrypcji, lajkowania. Zostawcie komentarzyk, jak chcecie więcej takich odcinków. Na pewno sporo się pojawi typu Overwatch części drugiej, trzeciej, bo ja na tym na pewno nie przystopuję. Będę ich raportował za każdym razem. Sądzę, że co drugi dzień powinien się odcinek pojawić na moim kanale. Wam wszystkim dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Do następnego. Pa.